Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Snow i kontynuujemy naszą przygodę w Resident Evil. W poprzednim odcinku poznaliśmy naszego głównego prześladowcę, czyli Nemesisa. Schroniliśmy się przed nim w posterunku policji i teraz musimy jakoś się z niego wydostać. Zaopatrzę się w jakąś amunicję. A gdzie jest to coś właśnie? Przepraszam za te odgłosy z tła, ale sąsiad od rana bawi się wiertarką. Tu tak, kombajn. Problemu z dźwiękiem, ja się nie potrafię wysłowić, nie udało mi się jeszcze rozwiązać. Może ktoś z Was ma jakiś pomysł, jak temu zaradzić. Chętnie wysłucham. Dobra, idziemy na górę. Na górze czekają oczywiście zombiaczki, które będziemy musieli wybić w pień. Giń. Giń, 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 giń. Tak, equip. Tylko nie pluj, nie pluj, nie pluj. Jezu, ile mam w ciebie wpakować tej amunicji? Czy któryś z was wstanie? Jeden ma konwulsję, drugi ma konwulsję. No, któryś musi wstanąć. Okej. A, dobra. Wiedziałem, że gdzieś tutaj będziesz. O! Czy to już koniec? Chyba tak. Wow, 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 wow. Głupi emulator. Czy tutaj się coś robiło? W dwójce tutaj przesuwaliśmy jakieś popiersia. Czy tutaj się coś robiło? I teraz chyba będzie nam potrzebna zapalniczka, o czym zapomniałem. A przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj nikogo, tak. Tutaj drzwi są zabarykadowane. Dobra, zbieramy roślinki. Mamy blisko do skrzyni, więc będziemy mogli ewentualnie odnieść.
Dobra. Tutaj zombiaków nie przewiduję. O shit. To co ja przegapiłem? Aha, już wiem, gdzie co przegapiłem. No dobra, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Przynajmniej oczyściliśmy teren. Dobra, schodzimy na dół. Skoro już będziemy szli do skrzyni, to odłożę te roślinki, zabiorę ten diament, bo wiem, że gdzieś będzie tutaj nam potrzebny. Tylko nie pamiętam już gdzie dokładnie. Dobra. Hop tu. Roślinkę odkładamy. Odkładamy to. Zabieramy ten diament. To jest pytanie, czy ja chcę się uleczyć? Czy ja chcę się uleczyć? <laughs> Dobra, nie. Na razie nie. Dobra, i tu są drzwi, które przegapiłem. Jednak nie pamiętam wszystkiego, co w sumie jest dobre. O nie, o nie, o nie, o nie, nie chcę zombiaków. Czy jest was tutaj? Tak, tam się gnieździcie. Dobra, ja sobie wejdę tutaj. Mam nadzieję, że jak wyjdę, to one nie obkrążą tego pokoju. Tak, i... O, właśnie, tu jest ta karta. Czy coś jeszcze tutaj jest? Tylko nie mówcie, że ja faktycznie tutaj potrzebowałem zapalniczki. Błagam, nie. O fuck. Tak. Shit. A, no to trzeba będzie się tutaj wrócić. Szanowni Państwo. A, jest tutaj coś? Nie pamiętam już, czy tutaj mogliśmy coś innego zabrać prócz tej karty. Napijmy się, o. Jill, jesteś zmęczona, napij się. Dobra, tu nic, nic, nic. No dobra. Chwila prawdy. Zobaczymy, czy pokój jest obkrążony, czy też nie. A miałem nadzieję, że was tutaj nie ma.
Dobra. Zabierzemy sobie. Mhm. No, Jill, otwórz. Dziękuję ci bardzo. I tak. Gdzie jest zapalniczka, zapalniczka, zapalniczka tutaj. Dobra. Hop, siup. Nie wiem, czy w tym korytarzu, gdzie kryją się te zombiaki, jest coś ciekawego dla nas. A nie chcę marnować amunicji. Cicho tam, nie jęczymy. Nie ma tego złego. W końcu żyjecie. Dobra, skoro tutaj jesteśmy. Jesteśmy tutaj. Ten korytarz jest niby pusty, ale czy tam coś może być dla nas? Dobra. Pomyślimy. Najwyżej się tutaj wrócę. Dobra. Jak to nie mogę użyć? Don't give a shit. Czy ja... O mój Boże. Sorry za to. Tak to jest, jak nie czyta się napisów. Dobra. Ich na razie zostawimy w spokoju. No to teraz możemy udać się na samą górę. Przynajmniej dostaniemy się do tego pokoju o tej całej formacji Stars. Tam też chyba znajdziemy albo Magnum, albo granatnik. To pytanie, które z dwóch? No. Nie umiem trafić w ścianę. Raczej, nie w ścianę, tylko w przejście. A czy z tymi drzwiami możemy coś zrobić? Mhm. Dobra, pamiętam, że chyba w dwójce też mogliśmy z nimi coś zrobić. Dobra.
Starski tu. O mój Boże. Sorry za to, naprawdę. Moje myślenie jest chyba dzisiaj wyłączone. Dobra, idziemy tutaj. Musimy się wrócić na sam początek. A to mi się nie uśmiecha, ponieważ czeka nas rajd pomiędzy zombiakami. Mhm. Dobra. O tak, o tak, o tak, o tak. Dobra, jesteście tutaj. To ja sobie pobiegnę tutaj. Przepraszam was. Nie chcę się z wami bawić. Dobra. Idźmy do tego komputera. Weźmiemy ten kod. Mhm. 0513. 0513, 0513, 0513. Nie chce mi się zapisywać. Bądźcie po jednej stronie. Ja was proszę. Błagam was wręcz. I tak. <laughs> Dobra, szwendajcie się tam. Atomówka później was załatwi. Dobra. O, tak. 0, 5, 1, 3. No. Zabieramy ten klucz. I idziemy. No, Jill, szybko, szybko. Mhm. A już dobrze wiemy, co się później wydarzy.
Mhm, tak. Nie, nie chcę tego klucza. Nie jest mi potrzebny. Pamiętam, że za pierwszym razem jak grałem w Resident Evil 3, to kolekcjonowałem wszystkie klucze, wszystko co tylko popadło. Tak, tutaj mamy... O właśnie, lockpick. I teraz pewnie będę tego żałował, że mam tą zapalniczkę przy sobie. Ponieważ jest tutaj amunicja do zabrania. Jest tutaj bodajże spray też do zabrania. Amunicja jest tutaj. Jill, jakbyś była tak łaskawa i podniosła ją. Dziękuję ci bardzo. Mhm, i jeden magazynek. Tylko jeden? To bardzo, bardzo brzydko. Mhm, tak. Dobra, tu jeszcze chyba była notatka. Gdzieś tu był jakiś dokument. A chcę wszystkie uzbierać, a przynajmniej większość. Tutaj gdzieś? No, what the hell? Dobra. Oho, granatnik. Wprawdzie wolałbym bardziej Magnum, no ale... Gdzie była ta notatka? O, właśnie, tutaj. Okej. No i to chyba już wszystko. A więc wychodzimy, a raczej jeszcze nie. Halo?
No! Come anyone! Our platoon is cut off! No survivors found! This is Carlos! Send in support unit immediately!
A ty myślisz, że masz źle. Ja za chwilę będę miał wielkiego, przebrzydłego kogoś na karku.
No dobra, trzeba się zmierzyć z przeznaczeniem. Chyba że wystąpi jakiś błąd i on się nie pojawi. Co naprawdę, naprawdę by mnie to jasne. Już robi rozróbę. Mam nadzieję, że teraz skrypt wyłączył te zombiaki. Odejdź, odejdź, odejdź. Nemesis Houdini. Dobra, nie ma co się opierdzielać, bo wiem, że on tutaj przybiegnie. O właśnie, o właśnie. Fuck. Dobra, tu chyba już nam da spokój, mam taką nadzieję. Czy... Nie. Kurczę, no nie daje mi spokoju, to gdzie mogliśmy tego wszystkiego użyć? Dobra. A czy te drzwi nie? Kurczę, jeśli ja coś przegapiłem... No teraz wrócić się już nie mogę. Naprawdę żałuję, że w tej części tak mało czasu spędzamy na tym posterunku. Dobra, no nie mamy innego wyjścia, jak tylko iść tędy. Wyjść z tego posterunku i udać się w dalszą drogę. Mam ekwipunek zawalony niepotrzebnymi rzeczami. I właśnie sobie przypomniałem, gdzie będziemy używać tego kryształu. Kurczę, no dobra. Mam nadzieję, że dasz nam spokój. Tak, gdyby miał wyskoczyć, to już by na nas wyskoczył. Ale na szczęście tutaj zaraz jest skrzynia, więc sobie odłożymy te badziewia, które nosimy przy sobie. Dobra, odkładamy to. Odkładamy to. Odkładamy to. To. I to. Dobra, i dalej, ku przygodzie.
I teraz niech sobie przypomnę, gdzie my się udamy. Mapa. Jesteśmy tutaj. Pójdziemy tutaj, tutaj. Nie pamiętam. O, tu. Czy my tutaj przegapiliśmy jedno pomieszczenie? A, momencik, momencik. Tutaj był ten magazyn. Wyszliśmy. No dobra. Najwyżej kiedyś tam się wrócimy. No dobra, idziemy. Się poprawię na krześle. Dobra. Aha. Pamiętam was, pamiętam. Tak, bierzemy. Pamiętnik najemnika. Mógł walczyć. Nie należy się poddawać. Tak, tutaj mamy do zabrania... Aha, jeszcze nie. Potrzebujemy klucza, żeby to odkręcić. Dobrze pamiętam? Mhm, tak. Dobra, tu są roślinki. O, duży, duży, duży zapas. Tak, bierzemy. Też bierzemy.
Tak. To też bierzemy. Teraz pytanie, gdzie będzie... Dobra. Najwyżej będziemy łączyć, żeby zaoszczędzić miejsce. Hej, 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 hej. O shit, o shit, zapomniałem o was, zapomniałem o was, cholera jasna. Jill. Spadaj, spadaj. O fuck, trzeci. Dobra, mamy trochę medykamentów. Ja chcę tutaj, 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 tak, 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 tak. O fuck. Nie, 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 nie. Use, tak. Combine. Tych chyba nie możemy łączyć, tak? Już mi tam jakiś skacze do gardła dziad. A. Poszły! Fuck, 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 fuck. Dobra. Zmarnowane tyle, żeby dostać jeden proch. Dobra, zdarza się. Dobra, zabierz te kable. Nie chcę się z nimi bawić. Spadaj. Ok, tutaj mamy roślinki zielone, których nie możemy zabrać. I safe house. Dobra, 110 pocisków. Nie jest źle, nie jest źle. Ok, taśma. Jeszcze coś tutaj było do zabrania. A wiecie, skoro mam taśmę, to sobie tutaj zapiszę grę. Tak. Parking lot. Ok. Dobra, tak więc to odkładamy na razie. To również. To też. Roślinkę również odłożymy. Tak. I tak. Będę musiał tutaj zrobić porządek w tym ekwipunku. Znaczy nie w ekwipunku, tylko w skrzyni. I teraz chwila prawdy, czy ja... Nie, na razie idziemy po kolei. Czy coś tutaj jeszcze jest? Tu, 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 nic.
Tutaj również, tutaj też nie. Spójrzmy na mapę. Aha, teraz wyjdziemy. Czy ja po drodze ominąłem jakąś mapę? Nie wydaje mi się. O tak, o tak. Nie mam zamiaru z wami walczyć. Może w przyszłości. O fuck, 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 fuck. Jedno ugryzienie i już. Spadek zdrowia o poziom. Aha, dobra. Downtown map. Mhm. O shit, pamiętam to miejsce. W którą stronę teraz musimy się udać? W lewo od razu. Tak. Spadaj. I tam jeszcze drugi na nas czeka. Ale pistoletem nie da rady go załatwić. Znaczy radę da, ale szkoda amunicji. Siemano Carlos. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj jest kolejny safe house. I tam zakończymy naszą rozgrywkę na dzisiaj. Dobra, słuchać zombie. A, dobra. Bum, bum, bum. Fuck. Jeszcze przed nami jest jeden. Dwa są nawet. O, fuck. Combine, tak. O Boże, ilu was tu jest? Cieszyłem się z dużej ilości amunicji. Jill, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Tylko jak ja was tutaj wybiję, a wy mi się później odrodzicie. Wow, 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 klatki, klatki, klatki. Jeszcze jakiegoś słyszę.
Dobra. Wchodzimy. To lagowanie dźwięku pewnie może być spowodowane tym spadem klatek. Nie wiem, dlaczego tutaj tak szaleją. Korba. Tą korbą... Co podnosiliśmy tą korbą? Będę musiał sobie przypomnieć. Tak, zacząłem gadać o klatkach, a skończyłem na korbie. Dobra. Amunicja do shotguna. 14 pocisków. Dobra. Dobra, i w tym momencie zakończę ten odcinek. Dziękuję serdecznie wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Na razie.